7:30. Niestety nawet 7:40. Nic się nie udało złowić. Jedyne, co mi wpadło, to, że tak powiem, zaraz wam pokażę. Wracamy do ośrodka. Albo jestem takim słabym rybakiem, albo ten. Jedyne, co trafiłem, to proszę bardzo, piąteczka. I nic więcej. Nie wiem, albo tych ryb nie ma, albo mnie oszukali w tym wędkarskim. No po prostu ani jednego, nawet nie widać, żeby robaki były jakieś obgryzione albo coś. Może za blisko rzucam, bo mam tylko 75 metrów tego plecionki. Może plecionka za jasna. Nie wiadomo. No nic no. Zostały nam 2 dni. Także elo z nadmorza, Gdańsk.